Jakie są prawidłowe ustawienia iPhone'ów do fotografii i filmów? Posiadacze iPhone'ów chwalą sobie wysoką jakość zdjęć i wideo, jednak niewykluczone, że wydaliście na ten sprzęt mnóstwo pieniędzy, a wcale nie wykorzystujecie potencjału tych aparatów, dlatego dzisiaj Wam pokażę, jak wycisnąć z iPhone'ów maksa. Tu widzicie tylko kilka przykładowych zdjęć, które wykonałem w ostatnich latach telefonami iPhone. I jak widzicie, da się zrobić piękne zdjęcia i przemyślane zdjęcia. Trzeba jedynie ustawić kilka rzeczy i poznać kilka prostych zasad fotografowania telefonem. No i w tej pierwszej kwestii, w ustawieniu iPhone'a, Wam w tym odcinku pomogę. Niektóre parametry i ustawienia mogą się różnić, to w zależności od modelu iPhone'a i wersji systemowej, czy macie najnowszą aktualizację, czy nie, ale postaram się skupić na tych najważniejszych aspektach, które sprawią, że zdjęcia z iPhone'a będą po prostu niesamowite. Ja Wam wszystko pokażę na moim najnowszym iPhone'ie 16 Pro Max, ale względem starszych wersji nie będzie tutaj wiele różnic, więc jeśli macie jakiś starszy model, to to, co tutaj powiem, również będzie tyczyło się Waszych starszych modeli, przynajmniej w przeważającej części. Jeśli jeszcze myślicie o iPhone'ie, to bez względu na to, na który rok patrzycie, na którą wersję, czy 16, 15, czy 14, czy coś innego, to ja polecam wersję Pro, bo iPhony w wersji Pro dają fotografom po prostu najwięcej możliwości. Pierwsza i najważniejsza rzecz to wejście w ustawienia. Tam wchodzimy w aparat i ustawiamy kilka bardzo ważnych rzeczy. Najpierw wchodzimy do formaty i tutaj ustawmy High Efficiency. To sprawi, że zdjęcia zamiast w formacie JPG będą w formacie HEIF. I tak ustawimy jeszcze zaraz RAWy, ale ja tutaj mam kliknięte po prostu High Efficiency, ponieważ to jest bardzo wydajne w kwestii kompresji. Ponadto JPG to 8-bitowa wersja zdjęcia, a HEIF to jest 10-bitowa gradacja głębi kolorów, więc w skrócie to oznacza, że skutkuje to po prostu ładniejszymi zdjęciami. Kolejno zaznaczamy rejestrowanie zdjęć w formacie Apple ProRAW. Na iPhone 16 Pro Max można dodatkowo wybrać, w jakiej rozdzielczości te zdjęcia mają powstawać. I tutaj zaznaczam Max Pro RAW, czyli 48 megapikseli. I po co to robimy? To jest format pozwalający uchwycić najwięcej szczegółów i daje to też najwięcej kontroli w obróbce zdjęć, czyli z takich zdjęć da się wyciągnąć po prostu maksymalną jakość. Jeżeli tego nie kliknęliście, a kupujecie najnowsze iPhony po to, bo mają 48 megapikseli, to tak naprawdę nie wykorzystujecie tego potencjału, więc tutaj warto mieć zaznaczone Apple ProRAW 48 megapikseli. Takie zdjęcia ważą trochę więcej, ale nie zawsze musimy z tego korzystać. Wystarczy w aplikacji aparat, kiedy robimy zdjęcia, włączyć lub wyłączyć opcję robienia zdjęć w RAW, to w zależności, czy chcemy po prostu dobre zdjęcie, czy takie, które chcemy później ambitnie też obrobić w innych aplikacjach do obróbki zdjęć. W iPhone'ach starszych niż 12 Pro niestety nie ma formatu ProRAW, ale jeśli tylko macie iPhone'a, w którym macie tę opcję dostępną, to ja polecam to mieć włączone.
W ustawieniach to włączacie i w aplikacji aparat włączacie w razie chęci obróbki zdjęć po ich wykonaniu. W kwestii fotografowania bardzo dużym ułatwieniem jest to, co ustawicie w zachowaj ustawienia, bo włączenie zachowania ustawień dla trybu aparatu sprawi, że po wyjściu z aplikacji aparat i ponownym wejściu w tę aplikację wchodzicie od razu w ten tryb, który był ostatnio przez Was używany. I ja osobiście myślę, że jest to bardzo duże udogodnienie korzystania z aparatu, szczególnie jeżeli lubicie eksperymentować z ustawieniami i nie chcecie za każdym razem, kiedy na nowo wchodzicie w tę aplikację, wszystko od zera ustawiać. Kolejnych kilka ustawień pomijam na ten moment, bo nie są tak ważne, ale jeśli chcecie pełne wytłumaczenie tych wszystkich ustawień, to zrobiłem o tym osobny film. Tutaj w prawym górnym rogu ekranu pojawi się link do tego filmu. Polecam to obejrzeć, jeżeli chcecie taki instruktaż od A do Z. Następne ważne opcje są w sekcji kompozycja. Tutaj koniecznie włączcie siatka. To sprawia, że w aparacie, kiedy robicie zdjęcie, pojawiają się dwie pionowe i dwie poziome kreski. To jest taki trójpodział i dzięki temu łatwiej Wam będzie świadomie ustawiać kadr. Odbicie lustrzane albo pokazywanie obszaru poza kadrem mam wyłączone. To mam ja osobiście, ale to jest kwestia gustu. Od tego nie zależy, czy będziecie robić dobre zdjęcia, czy nie. Tutaj jeszcze warto zaznaczyć korekta soczewki, bo wtedy w przypadku, kiedy robicie zdjęcia aparatem ultra szerokokątnym, iPhone nakłada korektę, przez co usuwane są zniekształcenia na zdjęciu i ja to mam zaznaczone, żeby zdjęcia były trochę lepszej jakości. I teraz przejdźmy do aplikacji aparat. Dużą krytyką dla iPhone'ów jest brak możliwości ustawienia czasu naświetlania, czy też wartości ISO, czy też balansu bieli ręcznie. Tego typu rzeczy możliwe są u prawie każdego konkurenta, a na iPhone'ie nie. Ale majstrowanie przy tych parametrach wymaga nieco większej, powiedziałbym, świadomości fotograficznej i niekoniecznie jest to wiedza niezbędna. Jest to przydatne, ale nie jest niezbędne, żeby robić dobre zdjęcia. Jeśli jednak chcecie mieć dostęp do tych ręcznych ustawień, tych parametrów, jak czas naświetlania, ISO i tak dalej, to z łatwością można to zrobić na iPhone'ie w innych aplikacjach, na przykład w Lightroom, albo w Moment, albo w Halide. Jest wiele, wiele innych, które dają po prostu tę możliwość, ale ja jako fotograf i tak w 99% przypadków korzystam z tej domyślnej aplikacji aparat na iPhone'ie, bo w zdecydowanej większości wystarczą mi po prostu te automatyczne ustawienia, te, które dobierze iPhone sam. A ja nie lubię sobie komplikować życia, ja lubię mieć wszystko tak proste jak się da, więc wchodzę zawsze w aparat i korzystam z tych automatycznych ustawień i w większości przypadków daje to naprawdę bardzo dobre efekty. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której należy bezwzględnie pamiętać. Zanim zaczniecie robić zdjęcia, wyczyśćcie obiektywy. Bo widzicie, te zwykłe aparaty cyfrowe mają zawsze jakąś ochronę na soczewce, a telefony wrzucamy do kieszeni bez żadnego zabezpieczania obiektywów, dotykamy to później palcami, znajduje się później na tym dużo zanieczyszczeń, odciski palców i tak dalej. Dlatego dobrym zwyczajem jest zawsze wyczyścić obiektywy, kiedy chcemy robić zdjęcia telefonem. Do tego możecie wykorzystywać taką prostą chusteczkę z mikrofibry. Jeżeli nosicie okulary czy też przeciwsłoneczne, to zapewne macie taką właśnie do okularów przy sobie. I ja właśnie tak wykorzystuję taką chusteczkę również do czyszczenia obiektywów w telefonie, jeżeli chcę robić zdjęcia. Nie ma to większego znaczenia, czy wykorzystacie taką profesjonalną chusteczkę, czy też nawet rant koszuli. Lepiej jest i tak zawsze wyczyścić te obiektywy, bo to robi 90% roboty. Jeżeli macie nieudane zdjęcia, to najprawdopodobniej tam bym w pierwszej kolejności szukał tego przyczyny. Więc jesteśmy w aplikacji aparat, mamy widoczną opcję RAW, włączamy to, kiedy będziemy chcieli obrabiać zdjęcia, a wyłączamy, jeśli to jest po prostu szybki pstryk, na przykład z wakacji albo zdjęcie dokumentu dla znajomego i tak dalej. Mamy również widoczne linie siatki, za ich pomocą zobaczymy, czy wszystko jest proste i czy na przykład postać jest wycentrowana w kadrze. Live Photo, tę opcję ja mam wyłączoną, bo ja jako fotograf lubię mieć albo zdjęcia, albo filmy, a Live Photo nagrywa chwilę po zrobieniu zdjęcia i wyświetla wtedy taki mini film, więc dla pamiątki to jest fajne, ale ja, jeżeli chcę robić świadome fotografie, to tego nie używam. Dla robienia dobrych zdjęć warto koncentrować się na zdjęciach, ale to jest też tylko taka moja filozofia. Ale taka dodatkowa rzecz, o której warto pamiętać, to jeżeli macie włączoną opcję Live Photo, to to uniemożliwia robienie zdjęć w formacie ProRAW, dlatego ja to mam wyłączone zawsze. Flash. Mam w zwyczaju to mieć na auto i opcja Night Photo jest włączona. Night Photo polega na tym, że gdy robimy zdjęcia w ciemności, to telefon jeszcze przez 2, 3, może 5 sekund zbiera informacje na matrycę i cyfrowo składa wtedy to w jedno zdjęcie z większą ilością detali. Dzięki temu takie nocne zdjęcia z małą ilością światła są po prostu lepsze, niż gdybyśmy nie mieli tej opcji włączonej. Jeśli chcecie dostęp do jeszcze kilku opcji, to możecie tutaj u góry kliknąć albo w tę strzałkę, albo po prostu przejechać palcem po ekranie w dół i tutaj możecie ustawić na przykład format zdjęć. Ja polecam zostawić 4:3, ponieważ w takich proporcjach jest matryca w waszych iPhone'ach, czyli wtedy wykorzystujecie pełny potencjał waszych telefonów. Dokładnie to przestawianie tego formatu jest jedną z przyczyn zdjęć o niższej rozdzielczości. Ja też niedawno dostałem od widza pytanie, dlaczego zdjęcia zrobione jego iPhone'em 14 Pro w trybie ProRAW nie miały 48 megapikseli, a jedynie bodajże 36 megapikseli. To się dzieje właśnie wtedy, kiedy ten format macie zmieniony na na przykład 16:9 zamiast 4:3. Dlatego ja zostawiam na wartości 4:3, aby mieć tyle pikseli, ile potrafi uchwycić mój aparat w tym telefonie, bo to jest właśnie format matrycy w iPhone'ach. Kolejna niesamowicie ciekawa funkcja, która Wam bardzo dużo da, to dostosowywanie ekspozycji. Macie to dostępne na przykład tutaj, jeżeli pociągniecie palcem w dół, to macie dodatkowe ustawienie i wtedy wchodzicie w ekspozycję, albo kiedy przytrzymacie palec na ekranie, to możecie zblokować ostrość i ekspozycję i wtedy palcem przesuwać góra-dół, żeby zwiększyć albo zmniejszyć jasność zdjęcia. I oczywiście tu jest więcej opcji, jak portret, różne tryby filmowania i tak dalej, ale ja osobiście korzystam w 99% przypadków po prostu z opcji zdjęcie albo z opcji wideo, po prostu. iPhone 16 Pro ma trzy obiektywy. Najlepszej jakości zdjęcia robi ten domyślny, który oznaczony jest jako 1x. Dlatego w większości przypadków, szczególnie jeśli mi zależy na jakości, to robię zdjęcia właśnie tym obiektywem oznaczonym 1x. W wersji 16 Pro również ten ultra szerokokątny ma 48 megapikseli, dlatego teraz te dwa obiektywy oferują tak dużo.
Teleobiektyw ma mniejszą jakość. Więc widzicie, że w kwestii ustawień niewiele trzeba tak naprawdę cudować, żeby zdjęcia dały dużo ze sobą zrobić. Na co jeszcze zwracać uwagę, robiąc zdjęcia iPhone'em, żeby były one jak najlepszej jakości? Światło. Światło w fotografii jest absolutnie wszystkim. Najlepszej jakości zdjęcia będą Wam wychodziły przy dużej ilości dobrej jakości światła. Po prostu. Dobrym światłem jest na przykład słońce, ale ostre słońce może dawać duże kontrasty na tym, co fotografujecie. Dlatego na przykład robiąc portret, jeżeli nie chcecie tych mocnych cieni, to postarajcie się schować za czymś, co rozproszy światło. Na przykład możecie pójść w zacienione miejsce, gdzie nie pada bezpośrednio światło, słońce, albo pod drzewo, albo na przykład w pomieszczeniu przy oknie stać, ale nie bezpośrednio w promieniach słonecznych. Wtedy będzie dużo dobrej jakości światła, czyli aparat zbierze dużo informacji, a przy tym nie będzie tych ostrych cieni na twarzy, co pogorszyłoby odbiór zdjęcia. Robiąc zdjęcia na przykład przedmiotów, to ostre światło może już wyglądać bardzo dobrze. A jeżeli robicie zdjęcia właśnie w pomieszczeniach, to nie róbcie je w głębi pomieszczenia, tylko pójdźcie pod okno, wtedy będzie więcej światła. Ono ma większą jakość i wtedy wszystkie inne lampki są niepotrzebne, bo słońce jest najlepszą lampą, którą mamy. Dlatego dla jak najlepszej jakości zdjęć dbajcie o to, żeby było dużo dobrej jakości światła, czyli żebyście korzystali ze słońca. Teraz jeszcze podrasujmy tak wykonane zdjęcia. Ja do podrasowania zdjęć używam głównie aplikacji Lightroom. To jest darmowa aplikacja, więc absolutnie każdemu polecam. Można oczywiście dokupić sobie dostęp do tych płatnych funkcji, ale już te darmowe dają naprawdę bardzo dużo możliwości. Dlatego nie zastanawiajcie się i pobierajcie Lightrooma na telefon i nie zdziwcie się, trzeba założyć konto, podać maila, wymyśleć hasło i tak dalej, ale nie trzeba podpinać żadnych kart bankowych i nic z tych rzeczy, dlatego zatrzymajcie ten film teraz i zainstalujcie Lightrooma, bardzo polecam. I teraz tak, obsługa Lightrooma jest dosyć intuicyjna, daje bardzo zaawansowane możliwości ten program, ale trzeba trochę się w nim pobawić. Przede wszystkim takim dużym ułatwieniem w Lightroomie jest korzystanie z gotowych szablonów wyglądów zdjęć, czyli tak zwanych presetów. Czyli zamiast szukać po wszystkich opcjach tych optymalnych ustawień, możecie po prostu kliknąć w dany szablon i mieć wczytany konkretny wygląd. I ja najczęściej korzystam właśnie z presetów, które stworzyłem sam, które opracowałem tak, żeby się nie narobić, tylko zrobić je raz i dobrze i w przyszłości tylko korzystać z owoców tej pracy. I jeśli jesteście nimi zainteresowani, chcecie robić szybko, efektywne obróbki, to możecie te szablony, te presety Lightrooma, które ja zrobiłem, zakupić wraz z takimi poradnikami, jak je zainstalować i z nich mądrze korzystać. Linki jakby co zostawię w opisie filmu. Więc żeby Was uświadomić, jakie to proste, z presetami obróbka zdjęć wygląda tak. Wybieracie któryś szablon, potem ewentualnie dostosowujecie ekspozycję i balans bieli i w zdecydowanej większości tylko tyle. Na tym się kończy obróbka. Więc widzicie, nad wszystkim macie w tej aplikacji władzę. Do każdego zestawu presetów ja oczywiście dołączam taki mini poradnik, żebyście wiedzieli, jak wycisnąć z danych presetów, z danych szablonów maksa.
I często takie lekkie przestawienie suwaku właśnie balansu bieli albo ekspozycji może bardzo wiele zmienić i sprawić, że wasze zdjęcia dosłownie w 10 sekund nabiorą zupełnie innego wyglądu. Jeżeli w Lightroomie obrabiacie zdjęcie i chcecie zobaczyć, jakie macie efekty uzyskane w tej aplikacji, to po prostu przytrzymujecie palec na ekranie i wtedy widzicie przed, jak puszczacie palec, widzicie po. Więc w ten sposób można bardzo dobrze zobaczyć, co tak naprawdę zmieniliście w swoich zdjęciach. I coś, o co zawsze staram się zadbać w zdjęciach, to są linie, żeby horyzont był prosty, aby piony były pionowe i poziomy były poziome i to naprawdę bardzo dużo daje. To jest taka mała rzecz, która bardzo dużo zmienia i poprawia ten odbiór zdjęcia. Nad tymi rzeczami mamy władzę w panelu kadruj, tam możemy obrócić zdjęcie, tak żeby był prosty horyzont i gdy wciąż nam coś nie odpowiada, to wchodzimy do panelu geometria. Tam możemy trochę bardziej się pobawić takimi parametrami. No i jest jeszcze kolejna bardzo ważna rzecz, to jest zadbanie o to, żeby biel była biała i kolory skóry były naturalne. Więc nad tym władzę mamy w panelu kolor, tu mamy balans bieli, mamy różne kolory dostępne, że możemy to pozmieniać, żeby kolory skóry były bardziej czerwone, bardziej fioletowe, więc warto dbać o to, żeby biały był biały, poziomy były poziome, piony były pionowe i żeby kolor skóry był naturalny. Więc jak widzicie, robienie dobrych zdjęć iPhone'em jest względnie proste i te moje ustawienia iPhone'a do wyciskania maksa z telefonu już znacie. Jeśli Wam się podobało, to klasycznie zachęcam zostawić łapkę w górę i jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie wciśnijcie, tutaj pod tym filmem jest przycisk subskrypcji. Widzimy się w kolejnym materiale, trzymajcie się, cześć!